Yellow, witam bardzo serdecznie. Kochani, w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, miejmy nadzieję, że ten rok będzie lepszy niż poprzedni. No i ten rok chciałbym zacząć na luzie, więc postanowiłem troszeczkę Wam o sobie poopowiadać. Na swoich zajęciach bardzo często, praktycznie zawsze, na każdych pierwszych zajęciach zadaję bardzo dużo pytań osobie, która do mnie na takie zajęcia przychodzi, ale również proszę, żeby taka osoba te pytania zadawała mi. Więc część pytań takich właśnie tutaj się pojawi. No i yy, może troszeczkę czegoś się o mnie dowiecie, czego jeszcze nie wiecie. Zapraszam. Tutaj ciężko będzie powiedzieć, bo ja nie lubię narzekać, ale jeżeli już miałbym coś takiego wybrać, to myślę, że byłyby to dwie rzeczy. Po pierwsze, nie lubię tego, że ludziom bardzo ciężko jest zauważyć postępy. Oczywiście biorąc pod uwagę, że ktoś intensywnie pracuje, no bo jeżeli ktoś nie pracuje w ogóle, no to ciężko mówić o postępach. Ale jest to inaczej niż w przypadku na przykład pójścia na siłownię, gdzie jeżeli mamy, możemy sobie zrobić zdjęcie przed, zdjęcie za miesiąc i wtedy widzimy, że kurczę, faktycznie te postępy były zrobione. Tutaj jest to troszeczkę trudniejsze. No wtedy ja muszę tak jakby tej osobie mówić, że faktycznie te postępy zostały zrobione, no bo yy, no, bardzo ciężko jest to zobaczyć samemu. Jeżeli chodzi o drugą rzecz, to chyba wybrałbym to, że na zajęcia muszę się przygotowywać. To znaczy, że jeżeli przykładowo mam pięć zajęć jednego dnia, to to nie jest tak, że ja tylko w ciągu tych pięciu zajęć pracuję, ale jeszcze muszę yy, przygotować te materiały, tak, muszę zaplanować wszystko. Także to jest jedyna taka rzecz, która mm, odrobinę mi nie pasuje w tej pracy. Moja pierwsza praca. Yy, Nie pamiętam, co to dokładnie było, ale jedno z, jedno z takich pierwszych zajęć, które robiłem, to jak miałem osiemnaście bądź dziewiętnaście lat, to było roznoszenie ulotek, które nie było takim roznoszeniem ulotek w sensie rozdawaniem na ulicy, tylko była to taka zorganizowana akcja. Nigdy nie sądziłem, że tak to może wyglądać, natomiast była taka ekipa, jeździliśmy busem po mieście i mieliśmy na przykład jakiś rejon i wychodziliśmy z busa i omawialiśmy taktykę autentycznie. No i chodziliśmy po klatkach, włamywaliśmy się nierzadko do klatek, no i rozdawaliśmy ludziom po prostu ulotki. Troszeczkę biegania było, ale tak, druga praca, bo nie pamiętam, co było najpierw, to był telemarketing.
I powiem Wam szczerze, że telemarketing to była praca, która najwięcej chyba wniosła do mojego życia, poza uczeniem oczywiście, ponieważ przed tym byłem strasznie taki nieśmiały, taki naprawdę bałem się w ogóle rozmawiać z ludźmi. Nie wiem dlaczego zdecydowałem się na karierę w telemarketingu. Natomiast pamiętam, że w ogóle yy, tak się stresowałem przed rozmową kwalifikacyjną, że prawie tam nie poszedłem. I kiedy już tam poszedłem i dostałem tą pracę, to pojechaliśmy na takie szkolenie bodajże do Ciechanowca. I wtedy osoba, która mnie szkoliła, powiedziała: dobrze, to teraz Ty będziesz dzwonił. I ja pamiętam, że byłem tak spięty, tak zestresowany, bo ja miałem strach przed tym, żeby rozmawiać z kimś takim poza na ulicy, a co dopiero z kimś gadać przez telefon. No masakra. Yy, natomiast yy, jakoś tam się udało, no i po tygodniu, po dwóch już ten strach kompletnie mi przeszedł, no bo wiadomo, jeżeli coś się robi często, to, yy, to to mija. No i wtedy już potrafiłem sobie, nie wiem, usiąść na parapecie, jeść bułkę i w międzyczasie yy, z kimś tam rozmawiać. Jedna z takich sytuacji, które prześladują mnie do dzisiaj, to jest taka sytuacja, kiedy bodajże pięć sześć lat temu miałem zajęcie indywidualne z taką osobą, która była dość nieśmiała. Pamiętam, że ciężko było mi troszeczkę dotrzeć do tej, do tej osoby, natomiast um, zawsze jak przychodziła, to wiadomo, pytam, e, jak tam minął jej dzień. I pewnego dnia ta osoba przyszła strasznie taka smutna, no więc ja pytam, co się stało. I ona mi mówi, że mm, powiedziała mi dokładnie tak. Um, była, byłam w pracy, no i zwolnili mnie, ale tego się w sumie spodziewałam. No i też byłam u lekarza i też nie jest ciekawie. Zostały mi dwa miesiące. To wszystko powiedziała po angielsku i ja w tym momencie nie wiedziałem, co ja mam powiedzieć. Osłupiałem wręcz eee, i przez dobrą minutę się nie odzywałem. Dla niej to też musiało być e, niekomfortowe, bo też pewnie nie wiedziała, co się dzieje. No i w pewnym momencie mówi, no powinnam chyba zacząć szukać nowej pracy. I ja wtedy tak zacząłem się zastanawiać, no ale zaraz, skoro dwa miesiące tego... No. Co się okazało? E, miała na myśli, że e, dwa miesiące zostały jej w pracy, a nie była to informacja od lekarza, tak jak ja to zrozumiałem, czyli wiecie, w mojej głowie historia brzmiała tak, że lekarz powiedział jej, że zostały dwa miesiące życia. Czy poznałeś jakiegoś swojego idola? Tak, poznałem ich wielu. Jestem fanem muzyki rap i słucham rapu odkąd pamiętam. No i zdarzyło mi się oczywiście być na kilku różnych większych festiwalach, w tym festiwal w Czechach. Tam poznałem osobiście i z tymi ludźmi również troszeczkę czasu mogłem spędzić. Kilku raperów, między innymi ten typ Mes. Bardzo szanuję za twórczość. Jako ciekawostkę powiem, że na maturze ustnej z polskiego analizowałem jego muzykę.
No i z tym wiąże się też taka ciekawa historia. Na zajęciach często z ludźmi rozmawiamy o jakichś tatuażach, czy ktoś ma, albo czy ktoś chciałby sobie zrobić. I ostatnio mi się przypomniało coś takiego, bo z kimś rozmawiałem, że wiele moich uczniów ma, bądź chce sobie za chwilkę zrobić tatuaż i to są ludzie w wieku dziewiętnastu lat. No i w większości te tatuaże są takie, wiecie, przemyślane, nie? Coś tam jest, nie wiem, albo po prostu są jako ozdoba, to też wygląda spoko, jest ok. Natomiast ja, mając dziewiętnaście lat, byłem taki głupi, że bardzo, bardzo się cieszę, że nie miałem pieniędzy wtedy na zrobienie tatuażu, bo moim marzeniem, ja wtedy, tak jak mówię, słuchałem Mesa i jarałem się jego filozofią życiową, alkopoligamia, no więc chciałem sobie wytatuować chłopaka, który pije piwo. Gdybym to zrobił, to dzisiaj nie wiem, co by się <laughs> działo i nie wiem, czy bym się nie spalił ze wstydu. Co więcej, jakbym sobie to wytatuował, nie wiem, gdzieś na przedramieniu i wyobraźcie sobie, siedzę sobie na zajęciach i e, no jak można traktować poważnie kogoś, kto ma wytatuowanego ziomka <laughs> pijącego browara. Masakra. No także cieszę się, że tego nie zrobiłem, ale dzisiaj myślę, myślę bardzo poważnie i myślę, że w przyszłości czemu nie. No myślę, że zdecydowanie byłoby to y, organizowanie swojego czasu. Nie wyobrażam sobie kompletnie mojego życia teraz bez ym, planowania, bez ym, układania swojego własnego harmonogramu. No po prostu myślę, że byłoby to zdecydowanie ym, zbyt stresujące. W ten sposób ja radzę sobie z takim ym, wewnętrznym niepokojem, który mam, kiedy ym, muszę zrobić dużo rzeczy. Uwielbiam dużo pracować i z tego względu muszę mieć wszystko zaplanowane i yy, przez tyle lat nauczyłem się po prostu yy, planować praktycznie wszystko. No i dzięki temu jest mi troszeczkę łatwiej i zdecydowanie, yy, zdecydowanie pomaga mi to w pracy, bo rzadko kiedy zdarza się, i jeszcze troszeczkę się zdarza, ale rzadko kiedy zdarza się, że o czymś zapominam. Yy, także zdecydowanie umiejętność planowania i organizowania swojego czasu. Bardzo fajne pytanie. Co doceniasz w swoich uczniach? Cóż, doceniam to, że większość ludzi ma jakąś pasję albo jej szuka. I te pasje są przeróżne. Oczywiście pamiętajcie, że żeby znaleźć swoją pasję, to trzeba mieć, to potrzeba czasu. To nie jest tak, że każdy musi mieć jakąś pasję już teraz, bo ja kiedy miałem na przykład osiemnaście dziewiętnaście lat, to nie miałem w ogóle żadnej pasji. Wtedy też mnie to tak bolało, bo patrzyłem na innych. Wydaje mi się, że lubiłem się porównywać do innych osób, ale patrzyłem na innych i ktoś tam, nie wiem, zaczynał jarać się tańcem, zaczynał jarać się fotografią.
A ja w ogóle, nie wiem, ciężko mi było znaleźć coś dla siebie i dopiero po czasie, nie wiem, znalazłem jakąś tam zajawkę, która została ze mną na dłużej. Więc to nie jest tak, że każdy w wieku, nie wiem, nastoletnim musi już mieć jakąś pasję. Um, ale jara mnie to, jara mnie to strasznie, jeżeli ktoś do mnie przychodzi i opowiada mi o takich rzeczach. No, uwielbiają piec ciasta, uwielbiają jeździć na motocyklu na przykład, albo uwielbiają składać klocki Lego, co jest no, po prostu fascynujące. Za co lubisz Białystok? Um, cóż, lubię Białystok za to, że jest wystarczająco mały, żeby wiele miejsc było dość blisko, ale jest wystarczająco duży, żeby mieć takie pewne pole na rozwój. Jest to miasto takiego idealnego rozmiaru, bym powiedział. Warszawa jest dla mnie na przykład zdecydowanie za duża, także nie chciałbym zmienić mojego miejsca zamieszkania właśnie na stolicę i szanuję ludzi, którzy to zrobili, bo ja myślę, żebym się tam nie odnalazł. Z jakiegoś powodu kompletnie nie jarają mnie e, ciepłe kraje i te takie tropikalne klimaty, a wręcz przeciwnie, marzy mi się wyjazd gdzieś na jakąś Syberię, albo najlepiej do Skandynawii, e, gdzieś po prostu, gdzie będzie zimno, ja będę marzł, będę mógł później wrócić gdzieś do domku, rozpalić sobie kominek, usiąść i wypić sobie jakiegoś grzańca i to mnie jara najbardziej. Co najgłupszego zrobiłem z ziomkami? Yy, <laughs> Mam takie dwie historie, yy, natomiast takich historii mam zdecydowanie więcej. Nie wszystkie powinienem yy, upubliczniać. Opowiem o dwóch. Pierwsza historia jest taka, że mm, mając, nie wiem, może pięć lat, bawiłem się na podwórku z koleżanką, która była ode mnie starsza. Paulina, jeżeli to oglądasz, to pozdrawiam Cię serdecznie. No i pamiętam, że ona namówiła mnie do tego, żeby włamać się do mojego sąsiada, który mieszkał na parterze, bo on miał tam landrynki. I słuchajcie, zrobiłem to. Historia była dość bardziej skomplikowana, bo sąsiada nie było w, nie było w mieszkaniu. Natomiast moja mama miała wtedy klucze i pamiętam, że kiedy ja już byłem w środku i brałem sobie te landrynki, ona akurat w tym momencie weszła do mieszkania. No i co dalej się wydarzyło, to możecie sobie wyobrazić. <laughs> Druga historia natomiast była taka, że po maturach, oj, to było bardzo po maturach, um, Druga historia na przykład, druga historia z kolei jest taka, że podczas pierwszej naszej wspólnej z moimi ziomeczkami wycieczki nad morze zdecydowaliśmy się o poranku pójść na plażę, obserwować wschód słońca. Pamiętam, że wejście na plażę było zamknięte i mieliśmy wtedy opcję albo iść gdzieś naokoło i szukać wejścia, albo przeskoczyć przez płot. No oczywiście, jak łatwo się domyślić, wybraliśmy tą drugą opcję. I w momencie, kiedy ja się wdrapywałem na bodajże dwumetrowe ogrodzenie, jeden z naszych ziomeczków rozkminił, że tam obok jest dziura, przez którą można sobie przejść. Ja tego nie widziałem, z tego ogrodzenia się z, z tego ogrodzenia po prostu spadłem na głowę, uderzając głową o schody. No i później było dużo przygód, przyjechało pogotowie, wszystko na szczęście skończyło się w porządku, ale historia wspomniana jest do dziś na wielu naszych spotkaniach. Co gdyby nie nauczanie? Myślę, że poszedłbym w marketing, spróbowałbym przynajmniej, bo jest to też coś, co bardzo długo mnie jarało, dlatego właśnie pierwszy mój kierunek studiów to było zarządzanie i marketing. No i dlatego też wiele rzeczy w swojej firmie marketingowych robię sam. Także myślę, że próbowałbym właśnie coś zrobić w tym kierunku. Także jeżeli kiedyś coś tam w nauczaniu mi się nie uda, to będę się uśmiechał do moich uczniów z branż marketingowych, żeby troszeczkę mnie może pokierowali.
Kochani, to wszystko ode mnie na dzisiaj. Mam nadzieję, że chociaż troszeczkę poznaliście mnie lepiej. Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie śmiało w komentarzu albo w wiadomości prywatnej. Zachęcam do zostawiania łapki, subskrypcji, komentarza, jeżeli chcecie być na bieżąco, co się u mnie dzieje. Zapraszam też na Instagrama i na Facebooka. No i do zobaczenia w kolejnym, tym razem już gramatycznym materiale. Hej!